W poniedziałek Sejmik Województwa Wielkopolskiego podjął decyzję o przekazaniu dotacji na modernizację oddziału chemioterapii w szpitalu specjalistycznym w Pile. Marszałek postawił jednak warunek, by do porozumienia zawartego 7 lat temu wprowadzić zapis o odpowiedzialności powiatu za projekt budowlany, który przygotowało i sfinansowało miasto Piła. Na to jednak nie ma zgody starostwa.
Jak można przekazać dokumentację marszałkowi, bo ja to też muszę podpisać, że ja się na to zgadzam i to się dokonuje, skoro już budowla czy przedsięwzięcie jest dawno oddane do użytku, a jak można przekazać dokumentację na przykład nam, skoro tą dokumentację mamy w naszych zasobach, są na to określone dokumenty.
Starosta zaproponował marszałkowi swój aneks, w którym stronami są powiat, marszałek i szpital. To zdaniem marszałka nie byłoby uczciwe wobec miasta, które zapłaciło za projekt budowy.
Kilka lat temu rozpoczęliśmy coś w rodzaju sztafety. Każdy w tej sztafecie miał do przebiegnięcia swój odcinek. No i chcielibyśmy wszyscy dostać ten medal. Nie tylko ci, którzy zakończą ostatni etap, ale i wszyscy ci, którzy również stanęli na starcie.
Pierwotnie projekt zakładał budowę oddziału onkologii. Ten miał współpracować i być niejako dopełnieniem nowego ośrodka radioterapii. Oddział jednak nie powstanie.
Powiat w tych zabawach takich, bo to uważam, że próbują grać, a nie zajmują się realnie realizacją swoich zadań, zapomniał o pacjencie, że od dawna pacjenci powinni być leczeni w szpitalu, który z założenia powinien być szpitalem najwyższej referencji.
Zdaniem prezydenta rezygnacja z budowy oddziału onkologii na rzecz modernizacji chemioterapii nie zaspokoi potrzeb wszystkich pacjentów.
Naszym celem i naszym zobowiązaniem, proszę Państwa, jest doprowadzić do tego, o czym mówiłem na samym początku tutaj, a mianowicie dążenie do tego, żeby ten szpital rzeczywiście przebranżowił się w szpital w pełni onkologiczny we wszystkich zakresach leczenia, nie tylko, proszę Państwa, jeżeli chodzi o chemioterapię, ale również jeżeli chodzi o chirurgię, ginekologię, urologię i tak dalej, i tak dalej.
Tak by ostatecznie pacjenci na leczenie nie musieli jeździć do Poznania czy Bydgoszczy. Szpital ogłosił już przetarg na modernizację oddziału chemioterapii, do którego przystąpiło 5 firm. Urząd Marszałkowski pomimo tych przepychanek przekaże dotację na realizację przedsięwzięcia. 2 miliony złotych na konto szpitala trafią za kilka dni.